Stella Chocolate. Cześć, jak się macie?
Sylvanian Families. Mini odcinki.
W mieście spełniają się marzenia. Każdy ma swoją własną ciekawą historię. Stella rozmawia z przyjaciółkami. Ciekawe na jaki temat. Macie ochotę odwiedzić je z nami?
Bardzo wam dziękuję. Podrzuciłyście mi świetne pomysły.
Kamizelka na prezent urodzinowy. Na pewno będzie zachwycony.
Tylko niech to będzie sekret.
Oczywiście.
Oczywiście.
Jaki sekret?
O, to ty, William?
Dzień dobry. Co słychać, drogie panie?
Dzień dobry.
Cześć! Właśnie się zbierałyśmy.
Na razie, widzimy się później.
To co? Też idziemy?
Tak. Projekt już mam gotowy. Jeszcze tylko rozmiar i ulubiony kolor. Hej!
A? Coś się stało?
E, nie, nic. O, jakie piękne kwiaty! Mam krótkie pytanko. Który kolor ci się podoba?
Hmm. Te kwiaty są piękne.
Niebieskie? To znaczy, że lubisz ten kolor? Granatowy? A może jasny błękit, co?
Chyba najbardziej jasny błękit.
Niech będzie.
Wszystko dobrze?
Oczywiście! A jedzie tramwaj Teodora!
A? Dzień dobry! Hej! Hej!
Dobrze, to powinno wystarczyć.
Co się stało?
Nic, nic. Okej, możemy już iść. Teraz uszyję mu piękny strój!
A? Niesamowite! Ma idealny rozmiar. I to mój ulubiony kolor.
Kiedy nie patrzyłeś, zmierzyłam cię i sama to uszyłam.
O, już rozumiem. Dlatego wcześniej byłaś taka tajemnicza.
Czyli domyśliłeś się?
<laughs> Dziwnie się zachowywałaś i zastanawiałem się, o co może chodzić. Ale wiesz co, Stello? Właśnie taką cię lubię najbardziej.
A, aż się rumienię.
<laughs> Ogromnie się cieszę. Dziękuję. Nie mogę się doczekać, aż to włożę.
Serio? Ja też się cieszę.
Maluchy świętują urodziny ich ulubionej nauczycielki. Co? Będzie jakaś niespodzianka? W następnym odcinku Sylvanian Families urodziny pani Periwinkle.